Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo. Politykę zagraniczną zaczyna się w domu. W związku z tym, dziękując Pani Premier za wczorajsze spotkanie, chciałem zwrócić uwagę i powiedzieć Państwu, co, o czym żeśmy tam rozmawiali. Zwróciłem uwagę na to, że żałuję, że wcześniej, kiedy dyskutowaliśmy kwestię Trybunału Konstytucyjnego w parlamencie i mediów publicznych, takie spotkanie nie miało miejsca. Gdyby one były miały miejsce, może znaleźlibyśmy jakiś konsensus i nie byłoby tego, co się stało, czyli nie byłoby łamania prawa, jeżeli chodzi o przyjmowanie ustawy o Trybunale Konstytucyjnym i ustawy o mediach. To przecież problemy polskie, które sami stworzyliście, przegłosowując w takim tempie ustawy, które mają znamiona niekonstytucyjności, spowodowały, że w Europie o Polsce się mówi. Zwróćmy uwagę na to, że protesty uliczne były właśnie naszą reakcją na to, co działo się w parlamencie. Przez to, że w parlamencie nie mogliśmy normalnie nawet zgłaszać poprawek do ustaw. Szanowni Państwo, byliśmy wczoraj w sali, bardzo ładnej sali, z której pytanie dlaczego zostały wyprowadzone europejskie flagi. Po co ten pusty gest? Jak są takie puste gesty, to potem nie dziwcie się, że gazety o tym za granicą piszą. Mam pytanie, po co list w stylu macho wysyłany przez pana ministra Zbigniewa Ziobro do komisarza Unii Europejskiej? Dobra polityka dyplomatyczna, dobra dyplomacja polega na tym, że się nie eskaluje. Uważam, że pani premier powinna upomnieć swojego ministra, który udaje macho i wysyła ostre listy do Komisji Europejskiej. Proszę państwa, bo w ten sposób żadnej naszej sprawy nie załatwimy. Mam pytanie jako rowerzysta. O co chodzi z tymi rowerami? O co chodzi z tym wegetarianizmem? Czy tego typu wypowiedzi służą Polsce? One nas ośmieszają. Zauważmy, że to nie ktokolwiek z Nowoczesnej, nie ktokolwiek z opozycji daje tego typu wywiady w niemieckiej prasie. To potem się nie dziwcie Państwo, że nas się z nas śmieją. Ja nie wiem, o co chodzi z tym rowerzystą. Mam nadzieję, że rowerzyści nie zostaną wykluczeni, włącznie ze mną, z biało-czerwonej wspólnoty. Proszę Państwa, ja byłem siódmego, ósmego grudnia w Brukseli i jako pierwszy polityk polski apelowałem o to, żeby polskie sprawy załatwiać w Polsce. Ale szanowni Państwo, dajcie nam możliwość. Dajcie nam możliwość dyskusji. Jeszcze raz pani premier wczoraj zadeklarowała, że raz na kwartał będzie się z szefami klubów spotykać i to jest dobra propozycja, ale ważne jest to, żebyśmy coś byli w stanie na tych spotkaniach wypracować.
Jesteśmy skłonni was poprzeć oczywiście, ale pod warunkiem, że się wycofacie z ustawy o Trybunale Konstytucyjnym, która była niekonstytucyjna. Jesteśmy w stanie oczywiście was poprzeć w Parlamencie Europejskim, jeżeli wycofacie się z ustawy medialnej, która została przeprowadzona w sposób urągającym jakimkolwiek standardom. Jeżeli wycofacie ustawę o prokuraturze, wtedy możemy was poprzeć. Pani premier, zauważcie, że błędy, które tu popełniacie, powodują, że potem tak, a nie inaczej się o Polsce mówi. Po drugie, co pan minister Waszczykowski jakiś czas powiedział temu, że nie jest dyplomatą, że nie umie języka dyplomatycznego. W naszym polskim interesie jest, żeby nie powodować eskalacji tego konfliktu. W związku z tym trzeba, proszę pana, nikt nie robi, tylko państwo to robicie. Ja nie dałem wywiadu o rowerzystach. Ja nie dałem wywiadu o wegetarianach. To nie ja w takim tempie przegłosowałem te ustawy. To państwo to robili. Teraz zbieracie owoce. Proszę państwa, sami zbieracie owoce swojego działania. Nie dajecie, nie dawaliście opozycji dać do głosu. Jeszcze raz. Jesteśmy otwarci na współpracę, ale dajcie nam współpracować. Panie pośle Suski. Panie pośle Suski, przegłosowaliśmy trzy ustawy. Ciekaw jestem, czy państwo je szybko wprowadzicie na agendę. I państwo od pan, posła Kukiza też oczekuje wsparcia w tym zakresie. Zaproponowaliśmy ustawę o ograniczeniu finansowania partii politycznych. Rozumiem, że pan poprze. Bardzo dobrze. Dziękuję bardzo. Pani premier, mam do państwa apel, abyśmy mieli silną pozycję Polski w Unii Europejskiej. Silną pozycję Polski w Unii Europejskiej buduje się nie przez konflikt, nie przez wymachiwanie szabelką, nie przez wysyłanie listów w stylu macho, tylko rozmowę. Dobrze pani premier tam jedzie. Apelowałem wczoraj o to, aby teraz pojeździć do, po Europie i wytłumaczyć, o co wam chodziło. Ja nigdy nie twierdziłem, że w Polsce jest putinizacja, ale grozi nam orbanizacja, czyli osłabiona demokracja. Osłabiona demokracja. Bardzo źle by było, gdyby Polska była taką osłabioną demokracją, jaką są dzisiaj Węgry. Jeszcze raz stańcie z nami pod białą-czerwoną flagą. Dziękuję bardzo.
Proszę. W tej chwili głos zabierze pan poseł Władysław Kosiniak-Kamysz, Polskie Stronnictwo Ludowe.
Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Pani Premier, Wysoka Izbo. Wielokrotnie pani premier apelowała o to, żeby o polskich sprawach mówić w polskim domu. I zgoda. Pani premier mówiła, dziękuję za wczorajsze spotkanie. A czy usłyszymy z ust pani premier dzisiaj słowo przepraszam za wysłuchanie publiczne rok temu w Parlamencie Europejskim? Za wysłuchanie publiczne, gdzie mówiliście jako PiS o zagrożonej demokracji przez sfałszowane według was wybory samorządowe w Polsce. Czy to było potrzebne, pani premier?
Pani premier, pytała pani, czy na tej sali, że wierzy pani, że na tej sali nie ma osoby, która by kwestionowała demokratyczne wybory. Otóż niestety w pani ugrupowaniu są takie osoby, które kwestionowały wtedy demokratyczne wybory w Polsce, demokratyczne wybory do samorządu terytorialnego. P S L protestuje i będzie protestować przeciwko pohukiwaniu przez niemieckich czy innych polityków na Polskę i będzie broniło dobrego imienia Polski. Ale dobre imię Polski nie jest to same z dobrym imieniem PiSu. W wielu kwestiach, w wielu kwestiach nie oznacza to naszego przyzwolenia na wasze działanie. Bo gdyby chodziło o płacę minimalną, gdyby chodziło o pięćset złotych na każde dziecko, gdyby chodziło o poważną debatę o emeryturach, to zaręczam pani premier, w Europie nie budziłoby to żadnego oburzenia. Płacę minimalną Niemcy godzinowo wprowadzili kilkanaście miesięcy temu. Ale tej ustawy my wciąż w parlamencie nie mamy. Nawet nie mamy jej przedstawionej do konsultacji społecznych. Pani premier mówi o Radzie Dialogu Społecznego. Ale ta rada nie ma się czym zajmować, skoro większość projektów to są projekty poselskie, a nie rządowe. Co ma trafiać do Rady Dialogu Społecznego? Pani premier, gdyby było więcej na tej sali debaty o sprawach społecznych, o tym, dzięki czemu wygraliście wybory. Wy nie mówiliście w wyborach każdego dnia, że będziecie zmieniać Trybunał Konstytucyjny. Nie mówiliście o zmianach w służbie cywilnej. Mówiliście: zmiana wieku emerytalnego pięćset złotych, kwota wolna od podatku. A co? A pan prezydent wysyła projekt ustawy i jest data wejścia w życie. Kwoty wolnej od podatku i zmian w wieku emerytalnym pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego. No projekty nieaktualne, ale to przez was nieaktualne. My chcieliśmy nad nimi pracować. Zgłosiliśmy projekt czterdzieści lat stażu pracy, odrzuciliście go. Odrzuciliście, choć deklarowaliście chęć współpracy. No i jak mamy traktować pani oczekiwania? Zrozumiałe w tej trudnej sytuacji. Oczekiwanie o współpracy tylko i wyłącznie w sprawach międzynarodowych. No, oczekiwalibyśmy partnerskiego traktowania w sprawach dotyczących kwestii również społecznych. Pani premier mówi o współodpowiedzialności, ale nie chcieliście tej współodpowiedzialności, kiedy chodziło o wybór prezydium w Sejmie. Wtedy może najmniejszy, ale nie mniej ważny. Klub parlamentarny rugowaliście z tego. Pani premier, pełna zgoda. Dbanie o dobre imię Polski jest Polsce potrzebne. Polskie Stronnictwo Ludowe będzie to czynić. I będzie stało na straży interesów polskich za granicą. Może dzisiaj trzeba przejąć większą rolę od rządu. Może trzeba dzisiaj przejąć większą rolę reprezentowania i tworzenia wizerunku Polski za granicą.
Bo nie ma zgody na psucie też dorobku symbolów polskiej gospodarki, polskiego rolnictwa za granicą. Na to nie ma zgody. I tutaj na wsparcie nie możecie liczyć. Obrona dobrego imienia Polski nie oznacza obrony imienia PiSu. O dobrym trudno powiedzieć. Bo trzeba sobie uświadomić, że PiS to nie jest Polska. I dzisiaj, i często krytyka rządów PiSu jest w interesie Polek i Polaków. Ale rozmowa tu w Polsce bardzo trudna, bardzo mocna. Pani premier, czy możemy liczyć w tych wszystkich działaniach, które pani będzie podejmować, pani o nich dzisiaj wspominała, na taki rzetelny dialog, na możliwość wypowiedzi w, w parlamencie, na możliwość pracy w komisji, na akceptowanie rozstrzygnięć komisji, a nie później reasumpcję głosowania albo dokoptywanie nowych posłów, bo głosowanie wam nie wyszło? Czy na taki dialog możemy liczyć? Gdy mówimy i gdy chcemy wspólnie i odpowiedzialnie podejść do spraw międzynarodowych, to też chcielibyśmy się dzisiaj dowiedzieć, co pani premier zamierza prezentować, jakie stanowisko, jakich argumentów używać w debacie w Parlamencie Europejskim. Jakie stanowisko chce pani zająć w Parlamencie Europejskim i co pokazywać, co będzie na obronę decyzji PiSu podjętych niestety w wielu miejscach w sprzeczności z wolą obywateli. I nie mówię tutaj bynajmniej o wynikach wyborów, bo my je w przeciwieństwie do was akceptujemy. Nie padło z ust żadnego polityka P S L nigdy sformułowanie o sfałszowaniu wyborów. Wy to ciągle powtarzaliście. Naprawdę zaglądnijcie do swoich wypowiedzi sprzed roku, weźcie refleksję, ale dobrze, że ta refleksja przychodzi, że sprawy polskie trzeba rozstrzygać w Polsce. Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Informuję pana posła i wszystkich państwa posłów, że odkąd Rada Dialogu Społecznego ukonstytuowała się, wszystkie poselskie projekty ustaw są przekazywane do Rady Dialogu Społecznego.
Jeśli można, sprostowanie, panie.
A to, to
Bo ale to jest niepełna informacja.
proszę bardzo, pan poseł Władysław Kosiniak-Kamysz, proszę bardzo.
Panie marszałku, bardzo dobrze, że są przekazywane, tylko Rada Dialogu Społecznego nie jest w stanie się zebrać pomiędzy pierwszą a drugą w nocy, żeby zaopiniować projekt, który jest czytany następnego dnia o ósmej rano.
Dziękuję panu posłowi. W tej chwili głos zabierze prezes Rady Ministrów pani Beata